To jest za długo to szuka wszystko.
No.
Nie wiem. sześćdziesiąt sześć. Tyle kanałów, a tu nic nie ma. Postęp. Dziwne, dziwne.
Ile to już, ile to już trwa?
No to jeszcze musi być ile procent? No. Ile jeszcze procent musi być? sto procent?
Jest trzydzieści sześć procent na razie.
sto procent. No, to jeszcze trzeba ile? Ile?
Czekaj, bo myślę. sześćdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt cztery. No.
A co ty tam, co ty tam skanujesz? Co tam skanujesz?
Co?
Co ty tam skanujesz w ogóle?
Co ta skanuje, no. Szuko. Sieć przeszukuje.
Co przeszukuję?
No sieć przeszukuje i to wszystko.
To na nic.
No ale szyb... Musisz jeszcze czekać chwilę.
Czyli ile zostało?
Dużo jeszcze.
pięćdziesiąt pięć zostało.
Procent, no. Będzie pięćdziesiąt procent.
O, już jest.